Jak z poszukiwaniami pomocy już takich profesjonalistów? Czy to się zwiększyło, czy teraz chętniej zwracają się?
Znaczy największym profesjonalistą jest kolega w internecie, <laughs> który udziela informacji, bo ma to samo, albo miał to samo i teraz on jest w roli eksperta. I on głównie mówi. Natomiast szukanie pomocy u specjalisty to już jest najczęściej wtedy, kiedy te metody domowe czy te polecane w internecie nie pomagają. Po prostu to już nie działa. Zresztą pacjenci nieraz mi mówią szczerze, wie pan, wypróbowałem te wszystkie suplementy, fermenty i tak dalej, no i przyszedłem do pana, bo już mi nic nie pomaga. Albo w ogóle to mi nie pomogło i wtedy przychodzi. Mówi szczerze nieraz. Dlatego, bo on sobie zakupi winpro przez internet i koniec.
Mhm.
No.
A czy zaobserwował pan to, o czym mówił tutaj profesor, czyli wzrost tych agresywnych zachowań w związku stałym wobec mężczyzn, że tu 11% mężczyzn przyznaje się, że są, nie wiem, przymuszani?
No tak, tylko co oni traktują jako przymuszanie, bo może to iść w ten sposób, że jemu się nie chce tego seksu, a ona naciska, chodź, bo jak nie przyjdziesz, to sobie <laughs> znajdę innego. No to dla niego to będzie forma przemocy. No bo to jest jakby pewna forma szantażu. I on też tutaj zakreśli, że to była forma przemocy.
Mhm.
To są dwie różne formy, bo w przypadku przemocy wobec kobiet to się zdarza, że ona budzi się już w trakcie stosunku. Bo nie, prawda, bo tak potrzebuje, że on, jak ona śpi, to już on zaczyna załatwiać swoje, zaspokajać swoje potrzeby, ona się budzi, albo on ją wręcz, no to jest prawie no, fizyczny gwałt.
Mhm.
A przemoc ze strony kobiet to polega nacisk, szantaż, żeby do kontaktu doszło, że on ma mieć miejsce, bo ona jest potrzebująca i tego chce. A on woli oglądać mecz. <laughs> Na przykład. Ale zakreśli, że to była przemoc. No przecież to trudno, żeby kobieta zgwałciła mężczyznę, prawda? I to skutecznie. No.
Ale pan nie obserwuje takich, że się zgłaszali, narzekają?
Znaczy jest więcej wymagań, że kobiety potrzebują seksu i mówią to wprost. I już.
Mhm. Czyli taka większa świadomość, większa otwartość ze strony kobiet jest.
Tak, to jest więcej tego teraz. Zdecydowanie to wzrosło. Że jest potrzebująca seksu i to nadaje komunikat i już.
No ale mówiło się, że kobiety są zmęczone, pracują na dwóch etatach.
Ale są takie, które są, ja to nazywam kobiety wysokoenergetyczne. Stoi w korkach, pracuje na dwóch etatach, robi zakupy, jeszcze jemu coś tam upichci i jeszcze chce seks.
<laughs> Wychowa piątkę dzieci, tak?
<laughs> Tak, ma jeszcze dzieci, ale jest wysokoenergetyczna i seks też chce.
<laughs> Może ją to nakręca.
Może to ją nakręca, ale są takie.